O Boże, śnieg spadł. Jak ja do pracy dojadę? Atak zimy, opony całoroczne. Minus 4,5. Czy samochód zapali? O, zapalił. Autko do pracy, czyli ma kosztować 500 zł i rozpadać się i być koniecznie na całorocznych nowych przez poprzedniego właściciela kupionego, tak? Mam 59 sekund, silnik zapalony. Dobrze, że mam kierowcę, który siedzi w środku, bo nie wolno zostawić pojazdu bez kierowcy nadzoru w środku. Nie odśnieżyłem dokładnie samochodziku. Całoroczne opony, taki śnieg. Przecież to nie ruszy z miejsca. Zaraz będzie wszystko. A w internecie piszą, że dobry kierowca to na łysych letnich dojedzie. Może to trzeba łyse letnie założyć, a nie jakieś kurde całoroczne Pirelli. Kto to widział na takich wynalazkach jeździć, jak w maluchu. Maluch widział Pirelli. Lepiej troszkę wolniej. O Boże, słyszeliście ten dźwięk? Co to było? Co to było? O nie, wpadłem w poślizg, widzicie to? O ja, chyba driftuję, będę teraz płacił 50 tysięcy mandatów. Och, dojechałem. Pozdrawiam wszystkich nieustraszonych.
Z oponami całorocznymi jest dokładnie tak samo jak z instalacją gazową. Nikogo na siłę nie przekonasz. A kto ma i używa, ten oszczędza i taniej jeździ.